Krzysztof, tak, tak. No słuchaj, no mamy, mamy poważny kłopot, tak, z Łukaszem. Tak, trzeba natychmiast operować.
Ponad dziesięć miesięcy temu poznaliśmy osiem niezwykłych kobiet, które postanowiły zawalczyć o siebie.
To jest porażka. Co się ze mnie zrobiło, a co było?
W tym czasie sztab najlepszych specjalistów w kraju pracował nad ich ciałami.
Świetne.
I wizerunkiem.
Ale rzęsy!
Bo przecież nigdy nie powinno być za późno, żeby pożegnać kompleksy.
Nowy program Bez kompleksów. Od soboty o osiemnastej w siódemce.
Jesteśmy Mercedes-Benz. To my wynaleźliśmy samochód. Dzisiaj wymyślamy go na nowo. Nasz elektryczny samochód właśnie przejechał czterdzieści tysięcy siedemdziesiąt pięć kilometrów. Pokonał dystans równy okrążeniu świata w mniej niż osiem dni. Dzieło inżynieryjnego geniuszu, przełomowe i wyznaczające nowe granice. Elektryczna przyszłość wzywa. Mercedes-Benz.
Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców.
Z kuponem Lidl Plus borówki amerykańskie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za aż czterysta gramów.
Lidl, to się opłaca.
Co zrobić, żeby wszystkim smakowało? Łowicz z Lubellą, Lubella z Łowiczem.
Lubella z Łowiczem, Łowicz z Lubellą. Ważne, że wszystkim smakuje. Sos Łowicz i makaron Lubella.
Zbliża się Dzień Wszystkich Świętych. Z tej okazji w Lidlu znajdziesz wszystkie znicze, osiem w cenie czterech. I wszystkie chryzantemy doniczkowe, dwie plus jedna za grosz.
Prince Polo najbardziej smakuje
na pełnym morzu! Absent. Wysoko w górach!
Do mojej porannej kawy.
Do herbaty z cytryną.
Idealne połączenie wafelka i czekolady sprawia, że każdy kocha Prince Polo. Po swojemu.
Ty też przyjdź do Plusa po najnowszego iPhone'a siedemnaście Pro z aparatem przednim Center Stage. Teraz w wymarzonej ofercie w Plus Wymiana. Plus.
It's always the moment when you come to the top of the mountain here. It's something special. You can honestly just start breathing again. Everything is set for, for freedom and joy.
Z Inspiratorem T V N to inspiracje znajdują Ciebie w ulubionych programach. Oglądaj to, co lubisz i skanuj kody z ekranu. Inspirator T V N. Twoja przestrzeń inspiracji.
Przed Państwem karta Milion Warta. Loteria w Play, w której każdy ze starterem ma szansę zostać milionerem.
Wystarczy mieć Play na kartę, doładować konto i...
I już można wygrać nagrodę główną, aż milion złotych.
Lub jedną z ponad stu tysięcy nagród dodatkowych.
Rady dla grających?
Zgłosić się i grać, grać, grać!
Wygrywaj z Play na kartę. Weź udział w loterii Karta Milion Warta i graj aż o milion złotych oraz ponad sto tysięcy nagród dodatkowych. Szczegóły na karta milion warta kropka p l.
Play.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Whiskas. Niech mruczy więcej.
Uuu. Mm. Mniam. Nudle Knorr. Sama przyjemność.
Już za chwilę dowiemy się, która z naszych finałowych par stanie przed szansą wygrania stu tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekawa, na którą z par oddasz dzisiaj swój głos.
Postanowiłam pokierować się sercem.
Czas poznać decyzję Oli.
Rozmyśliłam się jednak.
Wszystko jest już jasne. Jedenastą edycję Hotelu Paradise wygrywają...
Finał sezonu Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Podamy ci teraz sterydy, one wyciszą stan zapalny w jelitach, żeby można...
Zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Ej, zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Zapiecz, zamieszaj, za, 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 Zajadaj. Zapiefix zawsze działa.
Przed Państwem karta Milion Warta. Loteria w Play, w której każdy ze starterem ma szansę zostać milionerem.
Wystarczy mieć Play na kartę, doładować konto i...
I już można wygrać nagrodę główną, aż milion złotych.
Lub jedną z ponad stu tysięcy nagród dodatkowych.
Rady dla grających?
Zgłosić się i grać, grać, grać!
Wygrywaj z Play na kartę. Weź udział w loterii Karta Milion Warta i graj aż o milion złotych oraz ponad sto tysięcy nagród dodatkowych. Szczegóły na karta milion warta kropka p l.
Play.
Antek ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Zosie dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od środy w Kauflandzie płyn do płukania tkanin Cocolino. Kup jeden z Kaufland Card, drugi gratis. A woda mineralna Nałęczowianka złoty trzydzieści cztery za półtora litrową butelkę przy zakupie sześciu. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Czy wiadomość z przeszłości Może być początkiem czegoś nowego?
Znajdziesz go i co dalej? Nie wiem, czy to ma sens. A on wciąż ją kocha?
Kevin Costner. List w butelce. W piątek o dwudziestej w siódemce.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest piłka ręczna!
Opłaca się odkrywać młode talenty.
A Lidl wspiera je już od trzech lat.
Do tej pory w akcji wzięło udział ponad dziesięć tysięcy szkół. Przekazaliśmy im sprzęt o wartości pięćdziesięciu milionów złotych.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
Lidl, to się opłaca.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Whiskas. Niech mruczy więcej.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
Uuu. Mmm. Mniam. Nudle Knorr. Szama przyjemność.
Sponsorem programu jest dystrybutor micelarnej pasty do wybielania zębów Lakalut Perfect White.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.
Mała, co ty gadasz? Zostańcie z nami.
Już za chwilę dowiemy się, która z naszych finałowych par stanie przed szansą wygrania stu tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekawa, na którą z par oddasz dzisiaj swój głos.
Postanowiłam pokierować się sercem.
Czas poznać decyzję Oli.
Rozmyśliłam się jednak.
Wszystko jest już jasne. Jedenastą edycję Hotelu Paradise wygrywają...
Finał sezonu Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Czujesz, że znowu coś cię rozkłada? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Kto chciałby się męczyć z uciążliwymi objawami i długim leczeniem? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu weź Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Przed Państwem karta Milion Warta. Loteria w Play, w której każdy ze starterem ma szansę zostać milionerem.
Wystarczy mieć Play na kartę, doładować konto i...
I już można wygrać nagrodę główną, aż milion złotych!
Lub jedną z ponad stu tysięcy nagród dodatkowych.
Rady dla grających?
Zgłosić się i grać, grać, grać!
Wygrywaj z Play na kartę. Weź udział w loterii Karta Milion Warta i graj aż o milion złotych oraz ponad sto tysięcy nagród dodatkowych. Szczegóły na karta milion warta kropka p l.
Play.
Nie gadaj. Dla mnie najlepsze jest Regenerum. Ten peeling do ust. Usta są mocno nawilżone i miękkie.
Nie muszę co chwilę smarować ust. I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobinki peelingujące. Przez to super wygładza usta i naturalnie je powiększa.
Regenerum, regeneracyjny peeling wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie. Regenerum to gwarancja pięknych ust. Regenerum, pełna regeneracja.
Mówię ci, jak kupujesz w necie, to zobacz, jaką ofertę ma internet Rossmanna.
Internet Rossmanna?
No kochana, ostatnio wchodzę, a tam...
Tyle do odkrycia. Perfumy arabskie. To o nich mówią całe media społecznościowe. Super trwałe i intensywne. Pachną unikatowo i egzotycznie. Wyróżniają się z tłumu. A do tego te piękne flakony.
To nie wszystko, bo perfumy luksusowe też tam znajdziesz. Serio, sprawdź sobie internet Rossmanna.
Już tam jestem, kochana.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Znów te piany coś dostanę?
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na twój kaszel.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od środy w Kauflandzie kawa rozpuszczalna Jacobs Krönung, opakowanie dwieście gramów, tylko dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a masło ekstra łaciate jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Niezwykły temat sam wpadł jej w ręce.
Droga Katrin, żałuję, że nie znalazłem słów na wyrażenie moich uczuć. Dlaczego tak ci na tym zależy? Zaintrygował mnie.
Ale dziennikarska ciekawość przerodziła się w coś więcej.
Nie wiem, czy to ma sens. A on wciąż ją kocha?
Czy ich światy da się połączyć?
Skąd to masz? Dlaczego to zrobiłaś? Już nigdy mi nie zaufa.
Robin Wright, Kevin Costner. List w butelce. W piątek o dwudziestej w siódemce.
Pierścień się przebudził. Usłyszał zew swego pana. Ściąga ku sobie zło. Jest tylko jedno wyjście. Pierścień trzeba zniszczyć. Najmniejszy błąd sprowadzi klęskę, niosąc nam wszystkim zagładę.
Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Zaczyna się nasza przygoda, nowa przygoda.
Jesienią nie zwalniamy.
Gazu. Jestem najszybszym samochodem w mieście.
Podkręcamy temperaturę.
Mamy włączone grzanie.
I odpalamy niedzielne turbopremiery.
Ho! Niespodzianka, co? Yo!
Tu jest jakby luksusowo.
Pięknie, ładnie. Jest bardzo very good. Nie mogę od tego oderwać oczu.
Premierowe niedziele w T V N Turbo.
Sponsorem programu jest dystrybutor micelarnej pasty do wybielania zębów Lakalut Perfect White.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.
Prawdopodobnie ktoś próbował się